Drugie podejście do akwarium. Parę minut temu dostaliście jeden filmik, w którym było to akwarium jeszcze, że tak powiem, w formie zalesionej. Teraz już troszkę roślinek przyciąłem. Wygląda to ładnie. Dzisiaj jest bodajże chyba 22 albo 21 marzec, więc zobaczymy. No tu ładnie się Ramirez ustawia. Zobaczymy, jak będzie się to akwarium prezentowało mniej więcej za no 3 tygodnie, bo przyciąłem trochę roślin z dołu, plus pozbyłem się większości rzęsy wodnej. Reszta roślinek zostaje, może będzie na sprzedaż. No i to w zasadzie tyle. Troszeczkę się teraz lepiej prezentuje to akwarium, nie jest takie, nie ma takiej dżungli. Ryby mają więcej miejsca do pływania. Zobaczymy. Tu. I z drugiej strony. Także zachęcam do obejrzenia reszty moich filmów i odwiedzenia strony. Jeśli chcecie dokładnie zobaczyć, jak mocno rosną u mnie rośliny, to tutaj jedna z takich trawek zaczyna się w tym miejscu, średnio widać, i leci tutaj aż tu do zakrętu, tu w tym miejscu no, niezbyt dobry ten widać i już zakręca i kończy się tu, aktualnie w tym miejscu. Także każda taka trawka, tak samo tu. Zaczyna się, no pewnie gdzieś tam dalej, ale tutaj dochodzi do ścianki i leci aż dotąd. Tu już kolejne małe źdźbło wychodzi. Jeśli się szukać jakichś porad, jak połączyć diody, jak to wszystko polutować, napiszcie, nakręcę filmik, wrzucę na swoją stronę czy na YouTube'a. Będziecie mogli wszystko dokładnie zobaczyć. Dziękuję za oglądanie. Aha, i jeszcze ktoś się kiedyś mnie pytał na temat zasilania. Tutaj jest metr taśmy. To jest 10 W. Ja użyłem tutaj zasilacza 12 V, 1,2 A. Generalnie no jest tak, że powiedzmy bezpieczną wartością jest 1 amper na 10 W. To jest tak, że zasilacz się nie przegrzewa.
No i przez to nie traci tak szybko swoich, że tak powiem, swojej jakości, prawda? Bo wiadomo, że zasilacz to jest urządzenie elektroniczne, więc jeżeli będzie działał na granicy wytrzymałości, szybko się popsuje. Zawsze warto zostawić jakieś 10, nawet do 30% mocy takiej rezerwy. No i to tyle. Aha, i jeszcze co do... A właśnie, zapomniałem. Co do nagrzewania się. Diody teraz działają cały czas. Praktycznie tu jest na górze płytka z pleksji. Jest ona w niektórych, tak jak diody lecą, jest ciepła, natomiast nie jest to jakieś takie super gorące. Dzięki temu na przykład w akwarium nie mam w ogóle ogrzewania. I temperatura tam z tyłu jest, termometr utrzymuje się mniej więcej na wysokości 21-23 stopni. W zależności od teraz, no teraz było cały czas wyłączone to światło. Natomiast jeśli chodzi o ten, tak normalny ten, to gdzieś powiedzmy 23, nawet do 24 stopni temperatura wody dochodzi. Dobra, no to teraz już na pewno <laughs> koniec. Dzięki za oglądanie i na razie.